Siema, witam wszystkich, ja nazywam się Patyk i zabiorę was na wycieczkę po królestwie, w którym obecnie przebywam. Zapnijcie pasy, otwórzcie piwo, wino albo basiorówę. Zaczynamy!
Siema patyczeki, tak jak wam ostatnio mówiłem, niedługo wchodzimy w etap KVK. To wiąże się z eventem pre-KVK, który obecnie mamy.
Donec sol et imperatore, noli dubitare mea devotionem.
Dziś jest pierwszy dzień, czyli mamy maruderów. Mamy też mobilizację sojuszy, mamy MGE. A co za tym idzie? W ogóle wam się pochwalę, jesteśmy w rankingu pierwsi. To jest super, mamy sporą przewagę. Ogólnie jeśli chodzi o indywidualne punkty, to dwóch naszych zawodników, o, ci dwaj panowie, mają praktycznie tyle, to królestwo 2152, oni sami we dwóch, nie? Więc nie wiem, czy to są wymarłe królestwa, czy o co chodzi, ale słabo to wygląda. Mam nadzieję, że nie są naszymi sojusznikami, bo nie pamiętam. Ale co chciałem powiedzieć? Jak macie takie combo, hatrika macie, bo macie mobilizację sojuszy, macie KVK i macie MGE na ogół. Czwartego dnia MGE macie szkolenie, znaczy podnoszenie jednostek, tak? Jeżeli ktoś ma 25 level zamku i ma wszystkie szkolenia, wszystkie researche, no to wiadomo, że jedynie ten power może podnosić szkolenie jednostek. Więc nie ciśnijcie tutaj tego dnia, zróbcie tylko minimum, a pociśnijcie sobie dnia szóstego. Czemu? Tego dnia wyjdzie Wam dzień w pre KVK event na szkolenie. Weźmiecie sobie zadania z mobilizacji na czas i na szkolenie i będziecie robić też pre KVK. Będziecie mieli trzy rzeczy za jednym razem, tak? No bo jak tu macie szkolenie jednostek, te piątek, to puszczacie sobie najpierw zużycie. Chłopaki odświeżyli. Puszczacie sobie zużycie speedów, szkolicie tymi speedami jednostki, odbieracie nagrodę, później wchodzicie tu, wybieracie na szkolenie jednostek albo na podnoszenie powera, odbieracie to, w mobilizacji wtedy robicie dwa zadania, robicie wtedy zadanie do pre KVK na szkolenia jednostek i robicie sobie punkty do MG. Więc macie trzy rzeczy za jednym razem, więc tak króciutko wrzucę Wam jutro filmik, które miejsce mamy.
The Iceni pay.
Ja dopiero zacząłem cisnąć.
We must conquer or die!
Niestety wcześniej nie mogłem, więc 406 jestem, to się nijak nie ma do wszystkiego, no ale każdy po trochu coś da z siebie i no nie będziemy wyglądać jak wymarłe królestwo przynajmniej, nie? Tak jak tamto, które wam pokazywałem. No. To działamy, ciśniemy, odbieramy sobie woreczki, później wchodzimy, wymieniamy sobie woreczki.
I odbieramy woreczki już normalne. No i polecam się wymieniać, nie? To dużo pomaga, jak się wymieniacie. Najpierw patrzycie, czy jest coś z czerwoną kropeczką, czyli to, czego potrzebujecie. No i patrzycie, co możecie stracić. Jak nic nie ma, próbujecie się wymienić. Warto, bo to przyspiesza też punkty, tak? Wiadomo, że to AP też jest ograniczone. Tych maruderów nie jest dużo. Każdy je robi, że tak powiem, więc się ich sporo wybija. No i trzeba chodzić i szukać, tak? Czasem te odległości są znaczne. No. Tu mam jednego i tu mam dopiero drugiego, tak? Później nie wiem, gdzie, w którym kierunku pójść, więc warto się wymieniać. Szybciej te punkty sobie zbieracie. No i później sobie otwieracie skrzyneczki, tak?
The Iceni pay no more. We must conquer or die!
Otwieracie sobie później tutaj te skrzyneczki, z których lecą jakieś fajne nagrody. To też sobie spróbujemy uzbierać tego jak najwięcej. Myślę, że 100, może coś pod 200 i otworzymy sobie. Jutro wrzucę wam filmik, jak się skończy ten nasz event. Pierwszy etap pre. A tymczasem trzymajcie się, patyczaki. Mocno za gałęzie, oby wam listki nie pospadały i może do zobaczenia na KVK. Siemano, strzałeczka, hej.